Witajcie ludzie, z racji tego, że nie mogliśmy wymyślić żadnego durnego tekstu na początek, przywitaliśmy się normalnie.
Witamy.
Dzień dobry.
<laughs> To zawsze taki początek musi być debilny.
Dobra, gramy se teraz co-opa w Call of Duty Modern Warfare 3, hihihi. I gramy taką fajną misję, to się nazywa nalot. I jak ją przewalimy, to lipa. O, i tyle. No i co? Nubki idą.
No nic.
Tu pewno wyjdą, tu, tu. Ja to wiem. I umiesz mi wszystkie fragi. Mamy jaką... Uuu. Czemu ja nie wiedziałem, że jest druga broń?
Jest.
Jest. M16.
Jaka?
Fu, M4.
4.
Umarłeś?
Nie wiem.
WTF?
Play again. Weź play again.
WTF?
Ej, w ogóle nie, nic mi się na czerwono nie świeciło, kumasz?
Nygasy must die.
Nie mogę rzucać fleszy? Hej?
Cały zespół nie żyje. <gasps> Nie! Dokończ to, co zaczął. Czyli mamy dokończyć brudną robotę, którą ktoś zaczął, tak?
Ja nie wiem, ja mam koda po angielsku.
Super. Lama.
Murzyny na dachu. Teraz
Znowu? WTF?
ciebie zabiję.
Czemu? Dobra, trzeci raz.
Nie wiem. Może jednak było trzeba zmienić poziom.
Zamknij się. O, kierowcę. Ty patrz, kierowcę zabiłem, samochód dalej jedzie, nie?
Właśnie widzę. I teraz jest kierowca, widzisz na miejscu? <laughs>
WTF. Reloading.
Aha, RPG. Trzeba na RPG uważać, ty.
Ja zacząłem już z tuby strzelać, wyjmuję tubę od razu.
Ty, znowu. Tam, to jest ten kierowca nieśmiertelny jakiś.
Patrz. No i patrz, prosto w samochód było.
Niedaleko rzuca te granaty ten koleś. Fiu!
Teraz tych drzwi.
Żyjemy? Yeah!
Żyje.
Do tego momentu żeśmy doszli, nie?
No.
Lądujesz, koleś?
Wiesz co, mi się wydaje, że tutaj się nie ląduje.
A co, desantują się?
No cały czas się nawala z tego.
To kijowo trochę.
Z powietrza. A!
Murzyni!
Duża antena.
I wszystkie fragi zdejmujesz, no jak wypadam przed widzami.
Mam lepszą celność. O?
Chociaż asysta, ty. A mi się coś zdaje, że jednak będziemy lądować. Je, plus 700.
Może.
Ty żeś wyskoczył?
No.
Hehe. I po co?
Ty też, czy nie?
Nie, ja zostałem na dole. Znaczy na pokładzie zostałem.
A, to ty masz teraz mnie chyba osłaniać.
Weź się postaraj tego nie spaprać.
Jestem nad wodą, więc lepiej nie wyskakiwać.
Ty mnie osłaniaj, pamiętaj.
Żryj granata. Nie wyszło. Uważaj, bo stado murzynów leci.
Widziałem właśnie.
To może teraz ja wyskoczę, co?
A to nie wiem, czy to... O, nowa?
No i znowu nieśmiertelny kierowca, no super.
AMG. Daj spokój. No wysiadaj.
Nie za daleko rzuca tego granata. Dobra, to trzeba szybko załatwić.
Dach.
To się nazywa kokszenie murzynów. No WTF. Skąd murzyni wyskakują? Stąd. Włączę statystyki. Ofiary 13. Wow, zabici wybuchem.
Ty masz ofiar 13?
A ty?
A jak się statystyki patrzy?
N.
25.
Noob.
<clears throat>
14.
Wpadł gdzieś w dziurę.
15, 16. Ale koks. 19. Czekaj, bo tu teraz jest ten. F, aby wysiąść, dobra.
Też wyskoczyłem w dupę.
Też żeś wyskoczył?
No.
Holy shit. <clears throat>
O!
Oho. No, dawaj tu.
Dobry murzyn nie jest zły, nie wiem, skąd on nawet strzela. No już wiem.
Dobry murzyn w strzelaniu.
36 kili.
Wiesz, że mogłeś zostać w tym śmigłowcu.
Mogłem, a po co? A jak pójdziemy piechtą we dwóch, może będzie bezpieczniej.
Może.
Samolotem przecież byś do środka jakiegoś tego pomieszczenia, nie wlazł.
Ale lagi mam.
No właśnie widzę.
O, przeminęł. Przeminęło z wiatrem. Trzeba, bo tu teraz chyba stado murzynów wyleci.
W tym pomieszczeniu będą, jak tutaj, gdzie by się weszło. Po lewo. Tu. Chyba. Patrz, nie ma ich.
Lamisz, hydra, lamisz.
Ja lamię?
Flashbang?
Jest. No złaź z góry jakiś.
Za tobą. Znaczy za mną znaczy się. Tu jest murzyn.
Ale ty weź nie padaj co chwilę.
Dobra, dwóch murzynów nie ma.
Ja może... Czekaj, ja pierwszy umyję te okna.
Jednego nie ma.
Dobra, czysto.
Idzie stado murzynów, ty.
Trzech nie ma.
Wow.
A tu...
Radar przenośny poproszę, ty.
Hej. Są na dole, hej.
Ups, <clears throat> dziękuję. PP91, nie, nie biorę.
Ja do nich na dół sobie zeszłem.
Zeszłeś. Gdzie te murzyny? Tu jeden, dziękuję.
Tutaj wejść.
Jak tam wleść?
Czekaj.
Jakoś wyjścia nie ma.
Wiem.
Coś murzyny nam nie przeszkadzają. Wygadałem się.
Padłem gdzieś w dziurę. Wiesz tam, gdzie przejść, przeskoczyć?
Murzyny niezlokalizowane.
Dobra, widzę, że wiesz.
Zlokalizowane. Teraz to jestem grom. Spieprzać! Dziękuję. Gdzie te murzyny?
Ha.
Jest tam ktoś na dole?
Nie. Przynajmniej na razie.
Lak.
Tak, widziałem.
Jest śmigłowczyk. I co, on tak nad nami wisi cały czas? Mam dwie gwiazdki, yeah! Czyli co, zakończyliśmy misję, zakończamy komenta, tak? Tak.
Tak. Do widzenia.
Jakiegoś suchara na koniec? <laughs> Najlepszy suchar. Do widzenia.